Hej kochani, ze względu na to, że jestem mega fanką produktów do ust, po prostu serio kocham testować pomadki, jakieś błyszczyki. Jak tylko widzę, że ktoś coś poleca, to ja biegnę do sklepu i po prostu kupuję. Dlatego nagrywam tego TikToka, żeby wam pokazać moje ulubione produkty do ust. Serio, ja już tyle ich przetestowałam, że nie znajdziecie lepszych od tych, co ja wam pokażę. Dosłownie są super. Także zaczynajmy. Pierwszym kosmetykiem do ust jest olejek z Essence. Po prostu ten olejek jest cudowny. Nie jest nigdzie dostępny, co prawda, bo teraz jest szał na niego. Ale ja sobie zamówiłam internetowo i nawet mam go teraz na ustach i powiem wam, że cud, po prostu nie miałam nigdy lepszego olejku do ust. Oczywiście nie ma takiego koloru, jak ja teraz mam, bo pomieszałam go z konturówką, no i powstał taki kolor. Ale uwierzcie mi, jak kupicie, to nie pożałujecie. Jak już mówimy o Essence, to, to polecam wam też ten błyszczyk, też jest super. Naprawdę mega daje fajny efekt na usta, chociaż olejek jest lepszy, ale błyszczyk też jest świetny i najlepszy, jaki miałam, a miałam sporo błyszczyków. Może teraz przejdźmy do pomadek. E, do szminek, pomadek i pierwszą szminką, którą wam polecam, jest ta z Maybelline. I to jest kolor y, trzydzieści pięć, numer trzydzieści pięć i powiem wam, że jestem mega zadowolona. Miałam też taką o innym kolorze, nie pamiętam, który to był numer, ale ta jest świetna, kończy mi się, muszę sobie kupić. Mega fajnie wygląda na ustach i szczególnie ja lubię używać tak, że patrzcie, używam jakiejś innej pomadki i dodaję tą i wtedy to wygląda tak dobrze. Ale jak dajemy ją samą na usta, no to też wygląda świetnie. Także mega, mega polecam. Ta szminka matowa jest też super, to jest numer siedemdziesiąt. Też miałam sześćdziesiątkę, też była świetna, trochę jaśniejsza, ja lubię takie ciemniejsze kolory. Super zastyga na ustach, w ogóle nie zostawia żadnych śladów i jest mega trwała, także też Wam bardzo polecam. Ja lubię takie nudziaki, mm, ogólnie nie lubię jakichś takich, wiecie, na co dzień jakichś takich mocniejszych kolorów, w sensie, nie wiem, typu jakieś czerwone czy coś, tylko też nie, nie za jasne, tylko takie, wiecie, takie typowe nudziaki albo taki bardziej brąz. Coś tego typu. Ok, mamy w ogóle jeszcze jedną rzecz z Essence i to jest taka pomadka, też matowa, piękny kolor, zaufajcie mi, cudowny jest ten kolor i w ogóle ta pomadka, z tego co pamiętam, jest mega tania. Kurczę, nie wiem, za ile kupiłam, tak myślę, że do piętnastu złotych max, serio. Mega super cena, nie jest może jakoś nie wiadomo jak trwała, ale i tak warto ją kupić za tą cenę, bo kolor jest piękny, po prostu uwielbiam takie kolory. Teraz pomadka za Szminka, chyba bardziej szminka. Za pięć złotych z Action i ja się nie spodziewałam, że ta szminka będzie tak trwała, no bo za taką cenę, no to wiecie, myślałam, że coś zjem i się zmaże od razu, a nie, powiem wam, że ogólnie ona jest matowa i jak smaruje się, smaruje, jak maluje się usta nią, to po prostu powiem wam, że w ogóle nie wysusza, tylko po prostu idealnie to wygląda, po prostu idealnie. Także mega się fajnie wtapia w usta, naprawdę mega polecam. To jest właśnie firma Max and More z Action. Nie, teraz chyba nie, nie ma jej w ogóle, bo dosłownie jak ja chciałam kupić dru- ją drugi raz, to nigdzie nie było, w żadnym Action. Także możecie próbować ją szukać, ale będzie ciężko pewnie. Mi się już właśnie kończy, także chcę sobie kupić. Ale z tego co patrzyłam, to jej nie ma. Ale naprawdę mega, mega cudo. Teraz matowa szminka z Eveline. Trochę mi się już zmazała, w sensie napis. Ale to jest odcień koloru zero cztery. Ona jest właśnie matowa, też ma bardzo fajny kolor. Chociaż powiem wam, bardzo ją lubię, ale akurat potrafię czasem wysuszyć usta. Trzeba dobrze je nawilżyć przed. Ale tak polecam, ma mega ładny kolor i nie wiem, jak ja się ubieram, ubieram tak bardziej elegancko czasem, to wtedy lubię ją nałożyć, wtedy serio fajnie się prezentuje. Okej, teraz konturówki. Moja ulubiona, niezastąpiona konturówka to jest Lovely. To jest odcień... Mm, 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 już wam mówię. Gdzie to jest napisane? osiem. Chyba. Chyba osiem, tak mi się wydaje. Taka ciemniejsza, jest tam dużo właśnie kolorów yy, tych konturówek, ale ja właśnie lubię tą najbardziej, tą jedną z ciemniejszych. Serio, mamy teraz na ustach, jest świetna, nie zmazuje się szybko, w ogóle wygląda pięknie, e, właśnie jak jest połączona z jakąś pomadką nudziakową, no po prostu cudowna jest. A moim drugim faworytem, jeśli chodzi o konturówki, jest ta z N Y X-a, sorry, że jest taka mała. To jest osiem, to jest, Jezu, osiem, to jest ym, numer osiem pięć pięć. To jest wszystko zmaza... O, jest, dobra, mam! S P L osiem pięć pięć, no to osiem pięć pięć właśnie. E, no, jest taka mała, już mi się kończy i widziałam, że teraz są na promocji, także muszę sobie kupić. Też jest mega świetna, chociaż nie tak, jak, tak bardzo jak tamta, ale ta też jest super. I to wszystko w sumie. Przetestowałam strasznie dużo tych pomadek różnych i w ogóle pewnie bym coś jeszcze znalazła, co lubię, ale najbardziej lubię te, co pokazałam. Codziennie mam je przy sobie w kosmetyczce i nigdy mi nie zawiodły te kosmetyki. Także mega polecam.